To są słuchawki Nothing Ear A. Ja je kupiłem tak trochę w zasadzie dlatego, że na polskim YouTubie poza klubą, Kubą Klawiterem nie nagrał o nich w zasadzie nikt nic, albo mi YouTube nic takiego ciekawego nie podsuwa. Główny cel tego filmiku to powiedzieć: raczej nie kupuj tych słuchawek, jeśli... No właśnie, jeśli co? Nie kupuj tych słuchawek, jeśli nie potrzebujesz słuchawek na już, na teraz. Ja je kupiłem, dlatego że moje C M F Buds Lite niestety się rozsypały, odesłałem je do X-Comu na gwarancję po raz drugi i no nie wysłano mi nowych, po prostu zwrócono mi pieniądze, więc potrzebowałem nowych słuchawek na już. Inaczej najprawdopodobniej bym ich nie kupił i mam ku temu ważne powody. Nothing Ear A, A, jak kto woli, miały premierę osiemnastego kwietnia. Mam nadzieję, że mi nie przerwie zagrywania przez to, że włożyłem do ucha, bo nagrywam telefonem. Miały premierę osiemnastego kwietnia. Teraz mamy dokładnie, ja to nagrywam osiemnastego czerwca, więc są to już ponadroczne słuchawki, jak matematyka nam podpowiada. Więc naturalnym jest, że Nothing będzie szykowało odświeżenie. Moim zdaniem obstawiam, że jeszcze nie teraz. Jak wszyscy dobrze najprawdopodobniej wiecie, pierwszego lipca wychodzi Nothing Phone trzy i oczywiście Nothing ogłosiło, że przy okazji z Nothing Phone trzy wyjdą e, ich pierwsze nauszne słuchawki wokół uszne. E, to będzie Nothing Headphone jeden, z tego co pamiętam. Mają one powstać we współpracy z firmą K E F. Tak mam tutaj chyba w notatkach, tak? No, mam napisane z brytyjską firmą od dźwięku, natomiast e, jest to jakaś legendarna firma, taka już typowo dla audiofilii. Raczej moim zdaniem nie będą chcieli wypuszczać niczego przy okazji tego. Nie wypuszczą Nothing Ear A dwa, no bo ludzie po prostu kupią Nothing Ear A dwa zamiast Nothing Headphone jeden, które mają, z tego co tam mówią, przecieki, chyba nine to five Google mówiło o trzystu dolarach, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych. No około tysiąca dwieście złotych, tysiąc trzysta pewnie na naszym rynku. Tym bardziej, że to jest współpraca taka naprawdę w świecie audio, chyba z tego co zrozumiałem, dosyć głośna. Więc logiczne jest, że nie będą sobie chcieli kanibalizować produktów na, na nawzajem. Ty mnie możesz teraz zapytać, co jeśli ja nie kupię tych słuchawek, one się wyprzedadzą, Nothing nie wypuści nowych budżetówek i z czym wtedy zostanę? Może tak być, nie da się tego niestety wykluczyć, natomiast mam kilka argumentów przeciwko temu. Nothing ostatnio na swoim Discordzie prosiło o feedback odnośnie Nothing Ear A i Nothing Ear, które w zasadzie powinny się nazywać Nothing Ear trzy, ale z jakiegoś zrozumiałego tylko dla siebie powodu Nothing postanowiło cofnąć się w nazewnictwie i nazwać je Nothing Ear, tak samo jak ten model chyba z dwa tysiące dwudziestego drugiego albo dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jeszcze nie pamiętam, przepraszam. Natomiast nazywają się tak samo jak pierwszy podstawowy model.
No, ale prosili o, o feedback. W tym momencie powinien Wam się wyświetlać nadal ich Discord, gdzie jest właśnie post, w którym proszą o dokładnie ten feedback z słuchawek. A nie oszukujmy się, raczej firma nie będzie zbierała feedbacku, jeśli nie szykują aktywnie następcy. Ten model, z tego co się orientuję, był, nawet nie z tego co się orientuję, no po prostu był bardzo chwalony przez recenzentów w swoim budżecie, nie przez każdego, ale przez wiele osób i chyba dobrze się po prostu sprzedawał, więc głupim by było nie zrobić następcy, prawda? Dodatkowo Nothing Ear A są coraz słabiej dostępne w Polsce. Na ten moment, z tego co widziałem, można je dostać jedynie w oficjalnym sklepie Nothing, yy, na nothing kropka tech. Na X komie wiem, że są, yy, Allegro, ale to też głównie X kom yy, je wystawia. Gdzie indziej są wycofywane, chyba w Media Expert też widziałem, że je mieli, ale brak na stanie, więc nie wiem, czy je wycofują, czy się wyprzedały. W każdym razie są coraz słabiej dostępne na rynku, a to też o czymś świadczy. Kolejnym argumentem, takim dosyć świeżym, jest to, że w najnowszym filmie na kanale Nothing, gdzie ogłoszono, jaki procesor znajdzie się, jaki układ znajdzie się w najnowszym Nothing Phone trzy, powiedziano, że druga jakby połowa roku będzie bardzo pracowita i właśnie na tej podstawie obstawiam, że Nothing Ear A i następca Nothing Ear, czyli Nothing Ear cztery docelowo trzy, nie wiem jak zrobią z nazewnictwem, pojawią się albo w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego, albo jeszcze w, albo już w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego. Natomiast myślę, że to jest niedaleka przyszłość. Dodatkowo y, Nothing y, wprowadziło przy okazji premiery C M F Phone dwa y, dokładnie trzy modele słuchawek. C M F Buds dwa, dwa A i dwa plus, więc jakby ten segment niższy jest zagospodarowany dobrze, więc nie ma na razie potrzeby do tego, żeby wprowadzać nowe Nothing Ear dwa. Nothing Ear A dwa, przepraszam. A premiera tych słuchawek C M F, nie wiem, mówiłem? Miała miejsce w marcu. No dobra, a co jeśli mimo wszystko chcesz je kupić, bo nie wiem, zepsuły ci się słuchawki, potrzebujesz słuchawek na już, no nieistotne, masz taki kaprys, chcesz je kupić. Moim zdaniem się nie zawiedziesz. To są dobre słuchawki. Będziecie mieć naprawdę dobre słuchawki za trzy i pół stówy. Z tym, że moim zdaniem za trzysta pięćdziesiąt złotych większość słuchawek będzie dobra i tutaj naprawdę nie ma co z tym dyskutować. To jest już taki, taki sweet spot, myślę. Ten budżet to już jest moim zdaniem taki sweet spot i konkurencja jest tam spora, jest naprawdę, naprawdę dobra. Nie wiem, chyba J B L Tune Flex widziałem dwójkę już, bo jest nowy model w tym budżecie około chodzi, można już dostać na Allegro. Yy, Galaxy Buds trzy tak samo, z tym, że one... Z tym, że to są te słuchawki typu półotwarte, więc no izolacja będzie dużo gorsza, ale nadal to jest Samsung, nie oszukujmy się, będą one dobrze grały i widziałem, że recenzenci uznawali, że przynajmniej jeden recenzent, którego widziałem, uznał, że to jest najlepszy wybór W świecie tym półotwartym obok AirBudsów, tak? Więc tak, jedne będą brzmieć po prostu naturalniej, inne mniej naturalniej, te są bardziej basowe, nie każdemu to może odpowiadać, mi bardzo odpowiada, ja jestem przyzwyczajony do tego, mi to pasuje. Jest fajne sterowanie przez uściskanie pałąka, a nie przez naciskanie, co było denerwujące w moich C M F Buds Lite, bo mi się generalnie słuchawki bardzo wyślizgują z uszu. Muszę je po prostu co chwilę dociskać, więc przy każdym e, wciśnięciu głębszym słuchawek zatrzymywała mi się muzyka, musiałem ją znowu odpauzować i było to dosyć irytujące. Jeśli oczekiwaliście jakiejś głębszej analizy, no to przykro mi, to nie tutaj. Na pewno są kanały, które znają się na tym lepiej. Ja nie chcę też wprowadzać w błąd, y, mówić o specyfikacjach, gadać głupot, no bo nie to jest moim celem. Wiem jedno, na, wiem jedno, te słuchawki się bardzo rysują. Nie, pewnie nie będzie tego widać, tego. Ja zamówiłem etui, na, niestety ono jeszcze nie doszło z Chin. Czeka sobie na lotnisku w Chinach. Boję się, że zarysuję całkowicie te słuchawki, zanim te etui mi tutaj dojdzie. No niestety, to taki urok przezroczystego case'a i w ogóle to jest takie... Czarne też by się pewnie rysowało, na białym też by było widać. No, no niestety, no. Mogłem zamówić case'a, pomyśleć wcześniej. Mogłem zamówić case'a sobie na słuchawki i bym wtedy nie marudził. Jest też kolejna rzecz, która przemawia trochę za tymi słuchawkami, bo tak jak wspomniałem, one są dosyć basowe, przynajmniej w moim odczuciu, w porównaniu do innych słuchawek, jakie miałem okazję użytkować. Z tym, że jest moim zdaniem świetna aplikacja Nothing X, X, nieistotna aplikacja do dźwięku od Nothing. Tam mamy equalizer, można sobie trochę dostosować dźwięk pod siebie, z tym, że nie wiem, na ile to jest wyjątkowe, bo ja miałem J B L Tune Flex jeden i one też miały aplikację, też można było sobie tam trochę pozmieniać. Wiem, że e, słuchawki Samsunga można sobie dostosować e, pod siebie, więc nie wiem, na ile to jest wyjątkowe, natomiast fajnie, że coś takiego jest. Mi się ta aplikacja bardzo podoba i ją bardzo lubię. Jest A N C, aktywna redukcja szumów, Active Noise Cancellation. I moim zdaniem działa świetnie, to jest bardzo ważny punkt tych słuchawek. Ja sobie wczoraj w nich szedłem przez miasto i jak miałem ustawiony A N C na maksa, nie słyszałem żadnego samochodu, pomimo że szedłem obok dosyć ruchliwej ulicy. Wiem, że przejechała obok mnie też karetka na sygnale i nie słyszałem tego, tylko dlatego, że ją zobaczyłem. Przestawiłem potem na tryb transparentny, który niby coś tam daje, ale dla mnie ten tryb transparentny to jest najgorsze, co się znajduje w tych słuchawkach. Jest tragiczny. <laughs> Jak odpalicie muzykę tak naprawdę dosyć głośno, to on praktycznie nic nie daje. Może takie głośniejsze, takie naprawdę głośne dźwięki jak samochody, jak macie ruchliwą ulicę, czy właśnie sygnały karetki się gdzieś tam delikatnie przebijają, ale to nie jest nic fajnego. Nie wiem, jak to działa w droższych słuchawkach, niestety nie mam odniesienia. Tak jak wspominałem, są od tego pewnie lepsze kanały recenzenckie, które mogą powiedzieć więcej na ten temat.
Dla mnie tego trybu po prostu mogłoby nie być, bo działa moim zdaniem tragicznie. Dam wam jeszcze posłuchać sobie mikrofonów.
A śmiał się Pietrzykowski, jakie wnyki, Boguś, tylko elektryczny pastuch. Yy, eh. Aż mu wyślę em em esa.
Chyba nie mam nic więcej do dodania odnośnie tych słuchawek. Mam nadzieję, że pomogłem trochę w decyzji. Ja, tak jak mówiłem, ich bym nie brał na ten moment, gdybym nie miał innego wyboru. Pamiętajcie jednak, że przygłupi youtuber nie powinien za was decydować, czy wy powinniście sobie kupić słuchawki, czy nie. To powinna być wasza indywidualna decyzja. Dzięki za obejrzenie. Cześć!